Zobacz, jak przestępca może w prosty sposób przejąć kontrolę nad Twoim telefonem. Po lewej stronie widzimy ekran komputera przestępcy, który przygotowuje atak. Po prawej stronie ekranu znajduje się telefon ofiary ataku. Wyświetla się na nim komunikat o otrzymanej wiadomości tekstowej, rzekomo od banku PKO BP. W jej treści widnieje informacja o rabacie na zakupy przysługującym po zainstalowaniu aplikacji, do której link również znajduje się w wiadomości. Spójrzmy, co stanie się, gdy w niego klikniemy. Telefon wyświetli komunikat bezpieczeństwa o pobieranym pliku. Informuje on nas, że plik może pochodzić z niezaufanego źródła i że może uszkodzić nasz telefon. Jeżeli mimo to zdecydujemy się na pobranie aplikacji, nieświadomie udzielimy hakerowi dostępu do naszego urządzenia, chociaż telefon na pozór zachowuje się normalnie. Mimo że z naszej perspektywy na telefonie nie zaszły żadne zmiany, to kiedy spojrzymy na monitor przestępcy, dostrzeżemy, że zyskał on dostęp do informacji zawartych na telefonie. Teraz może on swobodnie poruszać się po zapisanych na nim plikach. Złośliwe oprogramowanie umożliwia hakerowi również dostęp do naszego mikrofonu, co oznacza, że może podsłuchiwać nasze rozmowy. Przestępca uzyskał również zdalny dostęp do naszych kontaktów oraz wiadomości tekstowych, takich jak na przykład kod uwierzytelniania dwuetapowego. Dodatkowo przestępca może nawet uzyskać dostęp do aparatu i w ten sposób szpiegować swoją ofiarę i jej otoczenie. Aby uchronić się przed takim atakiem, pamiętaj, że bank nigdy nie poprosi o zainstalowanie dodatkowych aplikacji. Pobieraj aplikacje tylko z oficjalnych sklepów lub stron producenta. Zweryfikuj autentyczność wiadomości, kontaktując się bezpośrednio z nadawcą, w tym przypadku z bankiem.